Urząd Miasta Kielce oficjalnie przejął budynek przy ulicy Leśnej, zakupiony pod koniec października od Uniwersytetu Jana Kochanowskiego.
Budynek został opróżniony z wszystkich niepotrzebnych uczelni już mebli. Pozostały tylko regały, które Urząd Miasta myślę, że sobie w archiwum świetnie wykorzysta. Wyczyszczony, także myślę, że bez żadnych tutaj będzie bardzo miło, oddane będą miło klucze i wszystko będzie grało tak jak należy.
Nieruchomość o powierzchni użytkowej ponad pięć i pół tysiąca metrów kwadratowych została nabyta za kwotę ośmiu milionów osiemset tysięcy złotych. To dwa połączone ze sobą budynki, jeden o czterech kondygnacjach plus piwnica, drugi trzykondygnacyjny także z piwnicami.
Sprawdzimy stan liczników wszystkich, czyli liczników wodomierzy, gazomierzy. Sprawdzimy, jak nieruchomość jest w środku, po prostu jak wygląda, czy nie ma żadnych zniszczeń. No i to będzie to wszystko, co dzisiaj planujemy.
Kolejny krok to powołanie przez prezydenta Kielc komisji, która zajmie się opracowaniem koncepcji dostosowania nieruchomości przy ulicy Leśnej do zadań realizowanych przez Urząd Miasta Kielce. Pracami będzie kierował sekretarz miasta. Trzeba między innymi zmodernizować instalacje na potrzeby administracji, wykonać remont obiektu, w tym przystosować duże sale wykładowe i inne pomieszczenia do obsługi mieszkańców.
Jest przed nami sporo pracy. Tu była również sala gimnastyczna, gdzie są plany w tej sali gimnastycznej y, zrobić tutaj taką salę usługową, bo tam jest dwieście metrów kwadratowych, czyli takie biuro prawdziwego zdarzenia, biuro obsługi interesanta dla mieszkańców miasta. Byłyby tu skupione usługi no, różnego rodzaju, począwszy od tych, które są dzisiaj na Szymanowskiego, po, po te, które tutaj są w rynku, czyli rejestracja pojazdów, prawa jazdy, wydawanie dowodów rejestracyjnych. Także no, te wszystkie usługi dla mieszkańców, które są w tej chwili no, również porozrzucane w różnym miejscu. I zmierzamy w tym kierunku, żeby to jak najszybciej uruchomić.
Docelowo na Leśną przeniesiona zostanie także część archiwum z siedziby ratusza przy Rynku oraz wydziały mieszczące się obecnie przy ulicy Strycharskiej i Koziej.